No.
Dwa razy się powiedziałem i kurwa.
Nie, nie powiedziałeś mi ani razu jeszcze.
Słuchaj, nie, lajko. Ale co, powiedziałem.
Gdzie gracie? Na Sopolu?
Jestem cesarzem nienawiści! Emperor Sky, kurwa!
Emperor Sky. Jak?
Tak, jakie Sky? Jakie?
No właśnie, no nie.
Emperor Sky, kurwa!
A, sorry.
Debilu, kurwa.
No ja pierdolę, ty mnie obrażasz tak.
Robisz? Pół świata mnie zna, kurwa!
No nie no. Tak? No czemu ja cię...
Weź zamknij pysk, kurwa! Pierdolę. To, że mnie widzisz pijanego, kurwa, tam...
No dobrze, no.
Nie poniżaj mnie, kurwa, wiesz, z kim rozmawiasz, człowieku, kurwa, weź sobie wszędzie, he.
Okej. No dobra, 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 nie denerwuj się, no. Przecież ja... Wiesz, nie chcę cię obrażać. Gdzież śmiało.
Jestem pierdoloną gwiazdą, kurwa, ale tylko ja mogę się tak nazywać.
Ja lubię grać na net.
Mam do ciebie prośbę. Ja na sobie wysiadam i weź się już nawet nie odzywaj. Bo jesteś albo tak tępy, kurwa. Dajcie spokój. I ja taki dla ludzi gram, kurwa.
Wiesz, Kreon kojarzysz? Kiny Skłodowski. Kreon. Nie kojarzysz, nie?
Nie, ja wiesz, ja.
Nie kojarzysz Kreona. Kojarzysz na przykład... Jezu. No czemu to tak obrażasz? Powiedział ci chłopak, że Burzum to jest szacunek dla niego. Burzum to super muza była. Wczesny Burzum.
No.
No.
Chcesz o tym porozmawiać, kurwa, ale...
No chcę, no.
<laughs> Człowieku.
No i dobra, no i na czym grasz w tym zespole swoim? Powiedz szczerze. Ale absolutnie szczerze.
Człowieku, albo ty jesteś tak, kurwa, tępy, ty w ogóle nawet nie wiesz, z kim rozmawiasz, kurwa. I odpierdol się ode mnie.
No dobrze, no. Okej, już idę stąd.
A ja kurwa.
No, wiesz.
Ja w 97 roku kurwa swoją kapelę założyłem, a ty mi takie...
Jak była pobudź, tak?
Weź pierdalaj, kurwa. No jeba kurwa. Albo ty jesteś łamany, nie wiem.
No a Behemota jak oceniasz? Jak Behemota oceniasz? Jest wzór do naśladowania, czy nie ma? No to siadaj, kurwa, no jeszcze idziemy razem chwilę. Ja i tak zaraz wysiadam, no.
Słuchaj.
No to nie bij, no.
O Adasiu nic nie mów, kurwa, bo zniszczył Dorotę, kurwa.
Znaczy, <laughs> raczej Dorota by dużo pomogła.
No to... Tak.
Przy białaszce.
Przestań się pytać, kurwa, człowieku, bo ja, kurwa.
Jest jeszcze Dorotę, to nie będziesz miał.
No i co, zagadałeś, bo ja, kurwa, mam tyle wyszło. Przestań, kurwa, ja pierdolę.
Nie wiem, gdzie jesteśmy, czy za
Mam 52, założyłem sobie kapelę na firmę.
52 lata masz.
No i co?
Nie, no tak pytam po prostu. Aha, no i dobra, i miałeś... A pierwszy twój zespół jak się nazywał?
Człowieku, nie bierz mnie pod włos, kurwa.
No nie biorę, no. Gdzieżbym śmiał? Nie wiem, kojarzysz może, nie wiem, Jacka Barana, Jacka Borysewicza, nie wiem, Czechowskiego, nie wiem, takich ludzi znasz?
Trochę Znamy się jak łyse... Znamy się jak łyse konie, kurwa.
Z Sępolna?
Znamy się panemi, kurwa, ruszam, kurwa, ze swoimi chłopakami, kurwa i Burta def, kurwa, w końcu, kurwa.
Brutal Death Metal?
A ja.
To coś jak Decapitated.
Ja bym miał styl, kurwa. Chociaż gram swoje, ale...
No.
A to jestem rzeźnikiem, kurwa.
Takie, że Vader,
No chyba nie.
Vader,
O, poprawiłem.
Albo Burzum.
Burzum, o, no.
Ten, co spalił katedrę w
Black.
O, proszę, no.
Bratislawie.
Behemoth? Decapitated? Nie.
Wymieniasz kapelę moich przyjaciół. Ja jestem Emperor.
A Emperor to jest kapela ze Skandynawii chyba, z tego co wiem. Takie charakterystyczne logo białe.
A z kim rozmawiasz?
No nie, chyba z Emperora.
Emperor Skype, kurwa. Pisz.
No, no dobra, tylko nie bij mnie.
Emperor Skype.
No.
To jestem ja, kurwa. Żyto, kurwa, to jestem ja.
Czy to? Tak?
Tak.
Dobra, okej.
I weź mnie nie wkurwaj.
No dobrze, dobrze.
Nie wymieniaj moich przyjaciół kapeli i weź się kurwa zastanów.
A gdzie gracie? Tu we Wrocławiu?
Weź się do pijany.
Jak człowiek to kurwa. Zaraz wysiadam to...
Jak człowiek kurwa wkurwiłeś mnie! Cały pociąg kurwa wkurwił. Ja cię mogę wkurwić na scenie kurwa.
No to ja bym sobie posłuchał z chęcią, ale...
No to sobie kurwa wejdź i mnie posłuchaj kurwa.
Nie wiem gdzie.
I daj mi spokój.
No to na razie.
No, na razie go.
Siema.
A jeśli chodzi o Adasia skurwiela, to teraz wszystko kurwa zniszczył schujebany. No. I ode mnie się odpierdol.
No dobrze, okej. Na razie. Ja pierdolę, jaka gwiazda. Tak jeszcze jest spukałem. Przepraszam.